Putin próbował przestraszyć świat rakietą nuklearną, lecz ośmieszył tylko siebie. Dlatego teraz jedyną osobą, która się boi, jest Putin. Kryzys zaczął się od typowego rosyjskiego kłamstwa. Putin chciał, by wszyscy wierzyli, że jego nowa rakieta nuklearna Oresznik jest nie do zatrzymania. Zalecił rosyjskiej telewizji państwowej przekazać, że ta rakieta może zniszczyć każdy kraj Zachodu, także Stany Zjednoczone. To był jego ostatni wysiłek, by powstrzymać sankcje, który okazał się katastrofalnym błędem. Rosyjscy ustawodawcy publicznie mówili o sprzedaży tej rakiety do Wenezueli, tylko po to, by dowiedzieć się, że Ukraina zniszczyła jedną trzecią całego rosyjskiego zapasu Orusznik. Ta systemowa porażka oznacza, że Rosja tak naprawdę nie ma żadnych rakiet na sprzedaż. Nuklearny odstraszacz Putina stał się żartem i cały świat się z tego śmieje. Wszystko zaczęło się od tego nagrania z telewizji Kremla. Proszę spojrzeć.
Każda broń ma sens tylko wtedy.
Broń ma sens tylko, gdy jest używana.
Używane, gdy
Wróg je widzi i odczuwa skutki. To wszystko w porządku, ale to nie...
Działa. My?
Uderzyliśmy z Oresznikiem i oni tego nie zrozumieli.
Dlaczego? Ponieważ
Uderzyliśmy tylko na Ukrainę. Oni nie...
obchodzi ich to. Jeśli
Na przykład Oresznik uderzył w Wielką Brytanię. Te fabryki, które produkują ukraińskie drony, jak mówili, albo Skandynawia, gdzie znowu jest ukraińska fabryka. Jeśli otwarcie powiemy, że nie obchodzi nas, gdzie to jest, ponieważ jest to zadeklarowane jako ukraińska produkcja wojskowa, jest to dla nas legalny cel. Nie zaczynaj od stwierdzenia, że to początek.
Na początek, Wołodia. Na początek nasz minister musi wyjść i to powiedzieć. Wyraźnie, nie Sołowiow, tylko minister.
Wszyscy się boją, że
Wszyscy są przestraszeni. Niech się boją, chociażby w słowach. Teraz jednak żadne słowa nie mają znaczenia. Nikt im już nie wierzy. Musimy uderzyć i...
uderzyć mocno. Nie.
Nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz.
Według tej rosyjskiej logiki Ukraina powinna mieć pełne prawo do atakowania fabryk na terenie Rosji, które produkują broń dla wojska. Ukraina powinna mieć możliwość atakowania fabryk w Chinach, Korei Północnej i Iranie. Ale z jakiegoś powodu, kiedy zaczynasz stosować rosyjską logikę wobec Rosji, propagandyści bardzo się denerwują. Skoro już mowa o złości, rosyjscy politycy, którzy byli wściekli z powodu tego, że Stany Zjednoczone Ameryki rozważały przekazanie Ukrainie pocisków Tomahawk, teraz sami wysuwają bardzo podobny pomysł. Oceńcie ten raport. Aleksiej Zuraliew jest zastępcą szefa Komisji Obrony Rosyjskiego Parlamentu i o tym mówił. Może Rosja powinna dostarczyć Wenezueli rakiety Oresznik.
Twierdzi, że Rosja już sprzedaje temu krajowi broń. Może powinni dorzucić jedną czy dwie rakiety, tak przypuszczam. Putin nie popiera przejrzystości wobec parlamentu, ponieważ kiedy Aleksiej wygłaszał te oświadczenia, nie wiedział, że Rosja nie ma żadnych dodatkowych rakiet do rozdania. Ta informacja pochodzi od nie byle kogo, bo od ukraińskich służb bezpieczeństwa, które najwyraźniej miały dostęp do części rosyjskich zapasów Oresznik. Możecie sobie wyobrazić, co zrobili. Posłuchajcie.
To Oresznik. Mogli wykonać trzy uderzenia, to nie do końca tak. Wasilij Aleksiejewicz.
Swoją drogą nie mamy nic do roboty.
Swoją drogą nigdy wcześniej tego nie ujawnialiśmy. Z tych trzech. Oresznik został skutecznie zniszczony na ich terytorium. W Kapustin Jar przez siły Główny Zarząd Wywiadu, Służba Bezpieczeństwa Ukrainy i Służba Wywiadu Zagranicznego. Nie podamy szczegółów, ale misja była udana. Teraz możemy o tym mówić.
To była nasza misja i w tamtym momencie nie powiedzieliśmy o niej ani słowa, bo minęło już sporo czasu.
Więc już użyli jednego. Pamiętasz tak, Ilja Iwanowicz? Są jeszcze dwa dostępne uderzenia. Zanotuję. Jest jeden, ale wierzymy, że w tym roku wykonano do trzech, a plany obejmują do sześciu rocznie. To wszystko to ważne dla naszych kolegów.
Bardzo ważne dla naszych kolegów na całym świecie.
To był szef Ukraińskiej Służba Bezpieczeństwa Ukrainy Wasył Mołjuk. Następnie wyjaśnił, że rakietę zniszczono na poligonie Kapustin Jar w rosyjskim obwodzie astrachańskim. To jest główne miejsce testowania strategicznej broni Moskwy. Na szczęście dla nas wszystkich znamy tę lokalizację, więc możemy sprawdzić zdjęcia satelitarne i zobaczyć, kiedy doszło do ataku i jakie spowodował zniszczenia. Zróbmy to razem. Oto zdjęcie satelitarne tego miejsca z lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli sprzed ponad roku. I jak widać na tym zdjęciu przed i po, coś się zmienia na miejscu. Nie wiemy dokładnie, co się dzieje. Nie jestem ekspertem od satelitów, jeśli jesteś. Skomentuj poniżej. Ale na szczęście dla nas wszystkich, którzy nie są ekspertami od satelitów, mamy nagranie z tej operacji. Obejrzyjmy je.
Tak, tym razem ostro skręcił. On idzie gdzieś tutaj, myślę, że idzie się pieprzyć. Nie, nie, poczekaj chwila, poczekaj chwilę, patrz.
Teraz, oczywiście, że to źle stracić pocisk nuklearny, zaraz po tym, jak powiedziałeś całemu światu, że to najniezatrzymywalniejsza broń, jaką ludzkość kiedykolwiek stworzyła. A co jeśli powiem wam, że dalej będzie tylko gorzej?
Rosja miała tylko trzy takie pociski, a Ukraina zniszczyła jeden, zanim zdążył wystartować z wyrzutni. To oznacza, jeśli dobrze liczę, że Rosji zostały jeszcze dwa. Jeden z nich użyto w listopadzie, gdy Stany Zjednoczone Ameryki pozwoliły Ukrainie użyć zachodnich pocisków na terytorium Rosji. To było poważne ostrzeżenie Rosji, że Oresznik jest niepowstrzymany. To oznacza, że Rosji został już tylko jeden, a ten znajduje się na Białorusi, ponieważ Putin chciał rozszerzyć swój parasol nuklearny. Chociaż rosyjscy politycy mówią o sprzedaży rakiet do Wenezueli, Rosja w rzeczywistości już ich nie posiada. I poniekąd to potwierdzili. Właśnie wczoraj Putin wystąpił publicznie i powiedział, że do końca tego roku Rosja zacznie produkować rakiety Oresznik. To znaczy, że obecnie nie mają żadnych dodatkowych do przekazania innym krajom. Podczas gdy rosyjska broń zawodzi, Ukraina stale ulepsza drony i skuteczniej trafia w cele niż rosyjskie rakiety. Chcę teraz powiedzieć coś, czego nigdy nie wyobrażałem się powiedzieć. Nie wiem, czy Ukraina kiedykolwiek dorówna temu, co osiągnął Putin. Pomyślcie o tym, ile rosyjskich obiektów nuklearnych zniszczył Putin. Dwa. A ile zniszczyła Ukraina? Zero. Patrząc na tablicę wyników, wiemy, kto wygrywa. Największym wrogiem Putina jest on sam. Jak mówią, wróg mojego wroga jest moim przyjacielem.
Jim jest moim wrogiem, ale okazuje się, że Jim jest też swoim największym wrogiem, a wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Więc Jim to właściwie mój przyjaciel. Ponieważ jest swoim największym wrogiem, wróg mojego przyjaciela to także mój wróg. Jim jest więc moim wrogiem.
Dobrze, wróćmy do Ukrainy. Właśnie użyli swojego nowego drona, żeby uderzyć w rosyjski tankowiec z paliwem i rosyjski magazyn. Ten dron to średniego zasięgu dron kamikadze o nazwie First Person View dwa i jak się domyślasz, jest też dron o nazwie First Person View jeden. First Person View jeden mógł przelecieć tysiąc czterysta kilometrów, czyli około dziewięćset mil, ale przenosił bardzo lekki ładunek, więc wybuch nie był zbyt duży. First Person View dwa rozwiązuje ten problem. Może przelecieć dwieście kilometrów, około dziewięćdziesiąt mil i przenosić głowicę ponad sto kurajk, dwieście trzydzieści funtów. To znaczy, że jest bardzo silny. Zobacz ten fragment.
Ten dron, który widzimy, kosztuje około pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Z drugiej strony rosyjski pociąg z paliwem kosztuje od miliona do nawet kilkudziesięciu milionów dolarów. I to nawet nie uwzględnia wartości ropy znajdującej się w środku pociągu. A do tego jeszcze magazyn. Jestem pewien, że mieli tam jakieś ważne rzeczy. Jeśli chodzi o walkę ekonomiczną, ukraińskie drony zdecydowanie wygrywają tę rundę. To wciąż nie dorównuje rakietom Putina, które wysadzają jego własne obiekty nuklearne, ale i tak to ogromne zwycięstwo dla Ukrainy. Ten ukraiński atak prawdopodobnie dorównuje zwycięstwu Putina na rosyjskim obiekcie nuklearnym. Ukraina po raz trzeci w dwa miesiące zaatakowała rafinerię w Saratowie. Najpierw uderzyli we wrześniu, potem w październiku i dwa listopada. Jedną z najlepszych rzeczy w ostatnich atakach było to. Wiele z tych rafinerii, w tym ta, o której mówimy, jest pokrytych siatkami przeciw dronom. I nawet mimo tego widzimy płomienie wydobywające się z rafinerii po każdym ataku. Albo według Putina po każdym odłamku. Nie pojmuję, czemu nadal inwestują w siatki przeciw dronom, skoro te i takie pokonują, ale przynajmniej wygląda na to, że mają czym się zająć. Tym razem mamy nagranie od rosyjskiej dziewczyny, która relacjonowała to wszystko, jakby była reporterką. Więc posłuchajcie.
Tutaj mamy przesrane. Aż trudno uwierzyć, jak się boimy.
Idź spać, zadzwonimy, jeśli coś się wydarzy.
Pali się. Przepraszam za jakość nagrania. Pali się i widać cały Saratów. Jesteśmy na drugim piętrze, nocuję u niej w domu. Widzimy. Słyszymy to. Było bardzo głośno i jesteśmy przestraszeni.
Dzieci powinny unikać telefonów, niezależnie od kraju zamieszkania. Ona właśnie podała swój cały adres na jakimś przypadkowym czacie na Telegramie, bez żadnego powodu. Teraz wracając do rafinerii. Jednym z powodów, dla których te ataki stają się tak niszczące dla rosyjskiej gospodarki, jest to, że Rosji dosłownie kończą się komponenty do naprawy rafinerii. Jak wspominałem wcześniej, rafinerię budowano, gdy Rosja nie atakowała sąsiadów. To oznacza, że Rosja mogła korzystać z zachodnich firm i zachodnich części do budowy tych rafinerii. Obecnie, gdy Rosja jest najbardziej sankcjonowanym krajem, Putin nie może zdobyć części do wymiany w zbudowanych przez niego rafineriach, wtedy kiedy wszystko było jeszcze spokojne. A to oznacza, że powoli, z każdym kolejnym uderzeniem, nawet jeśli te ataki dronów nie są ogromne pod względem zasięgu, rosyjskie rafinerie ulegają degradacji, a powodem tego jest to, że Rosja po prostu nie ma możliwości ich utrzymania. I nie mówią o tym tylko zachodnie media. Mówią o tym nawet otwarcie w rosyjskiej telewizji, także na Kremlu. Oni narzekają, że Rosja wciąż nie znalazła sposobu, żeby produkować wszystko to, czego nie może teraz zdobyć przez sankcje. Posłuchajcie sami.
Wydaje mi się, że ten kierunek, mimo wszystkich sukcesów, my dużo.
Wydaje mi się, że mimo wszystkich sukcesów wciąż zrobiliśmy zdecydowanie za mało w tej dziedzinie. Przez ostatnie cztery lata substytucja importu w dużej mierze sprowadziła się do tego, że po prostu ciągle kupujemy, kupujemy, kupujemy. Ale nie wiem gdzie ani jak. Na przykład w mojej własnej branży nie ma w niej niczego krajowego i przez cztery lata nic się nie pojawiło. Absolutnie nic, widzisz. Moja branża, podobnie jak twoja, jest dziś jedną z kluczowych. To są kamery, dźwięk, oświetlenie, rozumiesz?
Kamery, dźwięk, światło.
Więc może zamiast wydawać dziesiątek milionów euro na kupowanie piłkarzy, i to nawet nie tych najlepszych jak Ronaldo czy Messi, tylko zawodników drugiego albo trzeciego sortu, może te pieniądze powinny być zainwestowane w naszą własną naukę, w nasze własne badania i rozwój. Wspieranie osób, które choć próbują coś stworzyć,
Rozwój, aby pomóc tym ludziom, którzy
To dobre miejsce, by przytoczyć komentarz, który widziałem ostatnio pod naszym filmem. Jeśli telewizja Kremla informuje, jak źle jest, wyobraź sobie, jaka jest rzeczywistość. Robimy te filmy, by pokazać, jaka jest rzeczywistość tej wojny dla Rosji i Ukrainy. Niestety, jak wielu z Was wie, wojna to trudny temat na YouTube. Często nasze filmy są demonetyzowane lub ograniczane za pokazywanie nagrań z frontu, ponieważ YouTube uważa, że te materiały nie są przyjazne dla reklamodawców. To jest w końcu strona YouTube. Dlatego całkowicie rozumiem, że mogą decydować, co możemy publikować, a czego nie. Właśnie dlatego stworzyliśmy własną platformę, Basics Insider. Stworzyliśmy ją, by zapewnić głębsze, nieocenzurowane relacje o wydarzeniach na świecie. W środku znajdziesz dłuższe wersje części naszych filmów i oryginalne dokumenty, niewidoczne na YouTube. A co więcej, moja ulubiona część. Mamy ekspertów, doświadczonych weteranów, takich jak były Navy Sea, Air and Land Chuck Farr, którzy regularnie do nas dołączają i pomagają nam analizować prawdziwe nagrania z pola bitwy. To są nagrania, których po prostu nie możemy pokazać na YouTube, ale taka jest rzeczywistość świata, w którym żyjemy. Tak właśnie toczą się współczesne wojny. Uważam, że ważne jest, byśmy wszyscy zobaczyli i wiedzieli, co się dzieje. Tworzymy te filmy i publikujemy je na naszej platformie, by uniknąć cenzury. Naprawdę szczerze mówię, że nawet dla mnie te analizy pola bitwy były bardzo pouczające. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy do nas dołączą, poczują to samo. Więc jeśli jesteś kimś, kto interesuje się takimi treściami, możesz zapisać się już teraz, wchodząc na basics insider kropka com. Możesz kliknąć link w opisie lub zeskanować kod Q R z ekranu. Otrzymasz dostęp do świetnych materiałów, które już mamy, a co tydzień pojawią się nowe treści. Na koniec, jeśli zostaniesz członkiem, będziesz wspierać nasz kanał i nasze relacje. Bardzo dziękujemy. Mam na imię Sam. Do zobaczenia w kolejnej aktualizacji.